Co kupić na święta? Kreatywnego, niedrogiego i efektownego przed Wami mozaika diamentowa. Jeżeli jesteś ciekawy, co to, zostań do końca. Jest to praca manualna, która polega na wyklejaniu mozaiki według legendy i uzyskujemy taki piękny obraz. Przyklejamy diament za diamentem i uzyskujemy pięknie mieniący się obraz, który można podarować dla bliskiej osoby. W zestawie są posegregowane diamenciki, jak również długopis, klej, czyli wszystko, czego potrzebujesz, żeby rozpocząć swoją pracę. Efekt prezentuje się następująco. To przykład mandali, a to przykład haftu diamentowego 5D. Zobaczcie, jak się mieni pięknie. Prezentuje się konkretnie. Można taki obraz podarować albo po prostu zestaw do zrobienia samemu. W ofercie mamy również większe rozmiary 80 na 40 w atrakcyjnych cenach 29,90. To już dla bardziej wytrwałych i zaawansowanych. Mamy idealnie dopasowane rameczki 30 na 40, dopasowane do obrazu z naszej oferty. Do wyboru białe, czarne lub Sonoma. Warto skorzystać z naszej oferty ostatnich sztuk za 9,99. Cena jest satysfakcjonująca, najniższa na rynku. A jeżeli chcesz bardziej w to wejść, to zachęcam jeszcze do dokupienia akcesoriów. Albo małego zestawiku, albo dużego. Bardzo to pomaga w wyklejaniu, chociaż nie jest to konieczne. W zestawie znajdziecie wszystko, co Wam jest potrzebne, żeby wyklejać. Mamy różną tematykę, krajobrazy, religijne, zwierzaczki. Znajdziecie na pewno coś dla siebie. Zapraszam więc na haftydiamentowe.pl. Jeżeli chcesz skorzystać z Allegro, to tu nas znajdziesz. W tej chwili najkorzystniejsze ceny mamy na haftydiamentowe.pl. Darmowa dostawa Orlen Paczką od 99 zł.